Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie bracia w środę. Dzisiaj mój dzień dzielenia. Miałem na spokojnie zrobić to dzisiaj przy biurku w zaciszu domowym, ale wyszło jak wyszło. Cóż zrobić, takie życie. Akurat chowam się przed deszczem właśnie na rowerze. Ale mam takie przemyślenia odnośnie słowa, które dzisiaj było, odnośnie pierwszego czytania, gdzie były spory między judochrześcijanami, świeżo nawróconymi z prawa Żydami, nad tym, jak uznawać no właśnie przynależność do Kościoła i co warunkuje to, czy ktoś może być chrześcijaninem, czy nie. I mam takie odniesienia do tego, co my robimy we wspólnocie. Tak sobie myślę, że nie wiem, te nakazy robienia poranków, czy mentoring, to, że nawołuję was do zrobienia, że tak naprawdę to jest właśnie chyba takim kolejnym jakby, no właśnie, nie narzędziem, które ma prowadzić do wzrostu, do formacji, tylko jest takim do odhaczenia, do spełnienia jakby nakazem, które warunkuje jakby waszą obecność, naszą obecność we wspólnocie. I chyba to jest złe rozumienie, bo trochę przekładam to też na takie rozmowy z moją córką, która ostatnio też mocno kontestuje chodzenie do kościoła i tutaj rozmawiamy o tym, że udział w mszy świętej, on nie może być, to ona mówi zresztą tak, że ona nie może być zmuszana, że ona powinna chodzić z własnej woli i że jak ja ją przymuszam, to do niczego nie prowadzi. I to jest prawda, ja sobie też z tego zdaję sprawę. Wiem, że to nie jest potrzeba jej serca, tylko spełnienie mojej prośby, a czasami właśnie nawet nakazu. I chyba to nie jest słuszne, to nie jest czymś, co podoba się Panu Bogu. Także takie mam refleksje odnośnie tego czytania, a później w Ewangelii te owoce, które powinny być, wzrastać w ukorzenieniu do gałęzi, którą jest nasz Pan. Też tak myślę, że często po tych owocach można mówić o tym, czy jesteśmy blisko Pana Boga. Dzisiaj na poranku Mariusz też fajnie wspomniał o tym, że Pan Bóg spełnia nasze prośby, kiedy jesteśmy blisko Niego, kiedy nasze rozeznanie, nasza wola jest bardzo do Niego podobna i to chyba też jest właśnie takim wskazówką, czy te owoce podobają się Panu i czy te owoce wynikają z naszej bliskiej relacji. To tyle co do słowa. Jeśli chodzi o to, co się u mnie dzieje, to no właśnie, nie mieliśmy za bardzo się wczoraj wymieniać, ale widzieliście, że trochę przychorowałem. Dziękuję tutaj braciom, Dawidowi za wsparcie i też Piotrowi za gotowość właśnie do rehabilitacji, bo no jak widzicie dzisiaj w pełnym zakresie ruchu mogę funkcjonować.
Chyba też trochę takie mam przemyślenie, że trochę za mocno gonię w piętkę. Czekam na weekend, mamy wyjechać bez dzieci do Olsztyna z żoną, aczkolwiek też tam jest akcent sportowy, ale o tym wam powiem może przy kolejnej odsłonie. Cóż, chciałem powiedzieć też parę słów do braci, których nie było z nami wczoraj, że jesteśmy z wami myślami i że to jest też tak dużo odczuję, ja przynajmniej odczuwam taki brak i tęsknotę, jak was nie ma, bo wczoraj patrzyłem na tą nasze zgromadzenie i dobrze, że kilku tych braci, którzy przyszli, no to oni budują tę atmosferę, ale było czuć tą pustkę w ławkach i myśleliśmy o was ciepło, także liczę, że na następnym spotkaniu się uda nam spotkać. Dawajcie feedback. Mam nadzieję, że konferencja też zostawiła wam jakieś przemyślenia. Możemy się tym dzielić też na forum, do tego zachęcam. Nie z przymusu, ale właśnie z takiej naszej chęci budowania tej relacji naszej, tej relacji wspólnotowej, która ma nas zbliżać do Pana Boga. Z tym was zostawiam. Oczywiście jestem otwarty na wszelkie próby kontaktu. Jeżeli nie chcecie tego nazywać mentoringiem, nie nazywajmy, może po prostu nazwijmy to jakimiś rozmowami. Ja też mam takie swoje, że tak powiem, przemyślenia. Jeżeli to wam nie służy, to pewnie nie będziecie wracać, dlatego też biję się trochę w pierś, że może powinienem ja jakoś popracować nad jakością tych naszych spotkań, może powinniśmy bardziej formułować to, do czego ma zmierzać ten mentoring, dlatego też jak macie jakieś przemyślenia na tym punkcie, to bardzo będę wdzięczny za taki otwarty feedback. Pozdrawiam Was serdecznie. Czekam na jakiekolwiek wieści od Was i pozostajemy w jedności w modlitwie z Panem Bogiem.